Speedrun openingu 30-kilogramowej paki z Kakobuya i oczywiście pamiętajcie, że w bio macie spoko zniżki na wysyłkę. I zaczniemy sobie od czterech różnych parek. Pierwszą z nich są Air Force'y z Rowplace'em, bardzo fajna i tania parka, a w zestawie dodatkowo dostajemy 5 sznurówek do wymiany. Drugą parką są znowu Air Force'y, tym razem nie byle jakie, bo w kolaboracji z Comme des Garçons i Supremem. I dwoma następnymi parkami są kolejno Lanvinki, które no naprawdę mają zarąbistą jakość i są mega wygodne, oraz takie danki wykonane z kory z wymiennymi swooshami, więc w bardzo łatwy sposób można je customować. Następnie mamy akcesoria do butów, czyli sznurówki do lanvinów, prawidła oraz wielofunkcyjną szczoteczkę. Następnie mamy oversized zipa od Balenci oraz taką bluzę z merchu Cartiego. Następnie przechodzimy do spodni, czyli takich flare jeansów od Galerii Dept, dwóch par shortów od Denim Tearsa, shortów od Cold Buxton, shortów od Corteza i Essentials oraz jortsów również od Corteza. Dalej mamy bardzo dużo koszulek, których nawet nie chce mi się wymieniać, ale linki do nich oczywiście znajdziecie na moim spreadsheetie. A to wszystko zakończymy sobie ośmioma parami bokserek od PSD, które według mnie naprawdę mają przezarąbiste kolorystyki.